Czy wiesz, która bitwa husarii jest nazywana polskimi Termopilami? W 1694 roku, podczas wojny polsko-tureckiej, w bitwie pod Chodowem 100 husarzy i 300 pancernych zostało zmuszonych stawić opór 40 tysiącom Tatarów. Zamiast szarżować, polscy jeźdźcy zeszli z koni i umocnili się wśród zabudowań wsi, gdzie rozpoczęli rozpaczliwą obronę. Przez 5 do 6 godzin odpierali kolejne fale ataków. Gdy Polakom skończyła się amunicja, strzelali do przeciwników, wkładając ich własne strzały do swoich pistoletów. Odmówili kapitulacji. Chcieli walczyć do ostatniego żołnierza. W końcu Tatarzy, ponosząc duże straty, odstąpili. Obrońcy stracili prawdopodobnie około 30 zabitych na miejscu, a kilkudziesięciu zmarło później od ran. Ranni byli ponoć wszyscy. Chodów bywa nazywany polskimi Termopilami. Stał się przykładem dyscypliny i uporu przeciw przeważającym siłom przeciwnika.